I komentarze miałem zobaczyć, bo tu był prawdziwy Krzemień. Jest! Co jest? Witam wszystkich z tej strony Krzemień. <laughs> Tak, ten Krzemień z wielu historii Kamila. Założyłem to konto specjalnie, aby trochę o Kamilu poopowiadać, gdyż niestety widzę spory trend hejtowania go w internecie. A to jest dobra płocka mordeczka, jak to się mawiało kiedyś. Ogólnie Kamil, ksywa Kowal i Cynamon. <laughs> Kurwa, jaki cynamon? Był normalnym chłopakiem z bloków niedaleko Międzytorza. Specjalnie podaję dokładnej lokalizacji, bo dalej mieszka w domu rodzinnym i wielokrotnie razem graliśmy w piłę. Chodziliśmy na dyskoteki. Tutaj ewidentnie faworytem była Ambra. Jeździliśmy na wakacje do Mielna i tego typu ziomeczkowe przygody. Wiele osób śmieje się z Kowala, że jest prawiczkiem. Nie zaznał dotyku kobiety i takie tam bzdury. To nie jest prawda. Cynamon był w dwuipółletnim związku z Iwoną B., którą nazywał Iwcią. Mieli nawet wspólne plany na przyszłość, on zrezygnował dla niej z wojska. Wujek oferował mu niezłą posadę i dla niej udawał Elvisa. Niestety moje drogi z Kamilem rozeszły się po feralnej domówce, na której niejaki Berger dolał Cynamonowi do Red Bulla wódki i tamten się okrutnie spienił, bo bał się o wątrobę. Piszę to, licząc, że to zobaczysz, Kowal, i znów pogadamy jak ludzie. Trzymaj się, wariat. P S Ksywa Cynamon wzięła się od smaków smakowych papierosów. A to wygląda jak jakiś bait. <laughs> Serio. <laughs> Szczerze, ja te wszystkie ciekawostki, które on wypisał, to ja znam. Klub, ta, ta Iwcia, kurwa, co tam jeszcze było, wojsko. Ja to, ja to, ja to wiem. To ja to wszystko już się dowiedziałem na przestrzeni tych tam kilku lat, co oglądam dziadka. Pamiętam to wszystko. Tu nie ma takiego newsa, no tylko ten cynamon, kurwa, <laughs> mnie zdziwił, cynamon. Ale nie wiem, no ciekawe. Ja myślę, że Mammon mógł sam to nawet <laughs> napisać, też mi się tak wydaje, że on spoko mordeczka, że nie jest prawiczkiem, kurwa. Tubson, tutaj jest Krzemień prawdziwy, to jest jego kanał, mam nawet na to białko. Dziadek o tym mówił na Drunk Streamie. Serio? To jest prawdziwy Krzemień? Krzemień Spotted Płock.
To była jesień, dzień szary jak co dzień. Tego dnia do uśmiechu był potrzebny mi bodziec. Poszedłem na miasto, wyróżniała się z tłumu. Złodziej, mógłbym skończyć kawałek, bo emocje i smutek już wyżygałem, lecz mi ciągle siedzi w głowie. Co by było, gdyby ja plus ona, wiesz, Opcja nie na niby, nieraz laski dają znaki, ale mało co która. To nie im w końcu jaja dała natura. Może powinienem wtedy się odwrócić napięcie, podbić do niej i jakoś złagodzić napięcie i ją gadką zaczarować, albo chociaż spróbować i sprawdzić, czy na związek była wtedy gotowa. I tamtego dnia napisać o niej.
<laughs> No ciekawe, czy to on.
Pięknem przed stariejem.